Cały czas
siedemdziesiąt dziewięć, jeden koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery konie mechaniczne, pięć koni mechanicznych, sześć koni mechanicznych, siedem koni mechanicznych, osiem koni mechanicznych, dziewięć koni mechanicznych, dziesięć koni mechanicznych, jedenaście koni mechanicznych, dwanaście koni mechanicznych, jeden koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery konie mechaniczne, pięć koni mechanicznych, sześć koni mechanicznych, siedem H P, osiem koni mechanicznych, dziewięć koni mechanicznych, dziesięć koni mechanicznych, jedenaście koni mechanicznych, dwanaście koni mechanicznych, dwa złote.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
dziewięć koni mechanicznych, dziewięć koni mechanicznych, dziewięć koni.
Nie! Odświeżam. Dzięki.
M A R O dwadzieścia zero dwa wróci seria z L U A i sorry za to jeden koń mechaniczny, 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 X D D dwadzieścia złotych.
Nie wykończyłem Maro za Mega Knighta.
Cześć, Akira, to twoja dziewczyna, pozdrawiam, pyr, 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 dziewięć koni mechanicznych, dziewięć koni mechanicznych,
Nie powiem jeszcze kto to jest, nie powiem. Nie powiem, nie mogę.
M L Y osiemdziesiąt dziewięć Liaj, jakie kordy i zrób modyfikację albo serię na komendach jeden konia mechanicznego, jeden koń mechaniczny, jeden koń mechaniczny, jeden koń mechaniczny, jeden koń mechaniczny, jaj fajnie.
Kordy masz tutaj.
Nagrywasz, a dokładnie ile twoje studio kosztowało, bo też będę nagrywał i chcesz reklamę za darmo.
Gdzie? Dzięki, nie trzeba, nie trzeba za reklamę, naprawdę nie, nie musisz,
S V T A czterdzieści cztery Liaj, to jeszcze nie koniec. R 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 R.
Ja
R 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 dwa złote.
Bo wiecie o co chodzi, to jest taka kara y, za to wzorek, chwila czy coś, nie?
W I K U S I A A A sto dwadzieścia trzy, dwa konie mechaniczne, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery konie mechaniczne, pięć koni mechanicznych, sześć koni mechanicznych, siedem koni mechanicznych, też cię kocham, X D D pięćdziesiąt trzy miliony osiemset dwadzieścia osiem tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, dwa złote.
Wiecie kochonki?
dziewięć koni, koni mechanicznych,
Ja ci, ja ci błagam. Jeszcze jeden taki dodejcik i naprawdę będę przewijał twoje dodaty, bo już wiesz, ona się zatnie, ona, ona nie będzie w stanie mówić.
dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, osiem koni mechanicznych, trzy konie mechaniczne, siedem koni mechanicznych, dwanaście koni mechanicznych, dziewięć koni mechanicznych, dwa złote.
To ten, porozumiewajmy się telepatycznie.
D I K O dziewięćset pięćdziesiąt trzy przychodzi Rusek do Polski na wojnę i idzie zrobić kupę w pokrzywy i robi i robi i mówi, ale w Polsce jest technika nawet w krzakach, elektronika dwa złote.
O. To już jakiś sucharek poleciał i to dobrze.
R, B, R, B, R, B, R, B, R, B, R, dwa złote.
Słuchajcie, nabijamy trzy tysiące subów.
jeden H P, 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 jeden H P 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 jeden H P.
A teraz czytaj jeden H P. Nabijamy trzy tysiące subów, a mega i ja wam będę wdzięczny.
dziewięćdziesiąt dziewięć
Nawet za donaty, nawet nie będę zły, naprawdę.
Koni mechanicznych dziewięćdziesiąt dziewięć, koni mechanicznych dziewięćdziesiąt dziewięć, koni mechanicznych dziewięćdziesiąt dziewięć, koni mechanicznych dziewięćdziesiąt dziewięć, H P P D A X O C D A do F osiem W osiem W Y F W osiem W osiem F osiem W F W osiem F W osiem F
Dobrze,
Izia, nie ma top donate'ów, nie ma top donatorów, bo...
dwa złote.
Nie ma top donatorów, bo muszę ogarnąć. Fuck!
A B I zero koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery.
Ale wy żeście się wkurzyli z tym. Nie ma, nawet nie będę mógł nic powiedzieć.
Oleksa dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych,
Tak będzie live wyglądał.
Jakieś suchary ludzie.
dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja przewijam, nie? Ja przewijam, bo to jest po prostu przes przesada, nie? Dzięki naprawdę za wszystkie donaty, za wszystko nam, wam naprawdę dziękuję. To nie jest tak, że, że jestem zły, że wy donate'a wysyłacie, tylko jestem zły, że wy tak spamicie tymi końmi mechanicznymi. Dlaczego ona to czyta konie mechaniczne?
X osiemdziesiąt dziewięć J K osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, sto dziesięć kilometrów na godzinę, jednego kilometra na godzinę, sześćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, a teraz se postrzelam T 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 pozdro D trzy złote.
Dzięki wielkie pozdro.
Pielol jaj, pozdrowisz dwa złote.
Ona już poszła po ibuprofen do sklepu.
Derc dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, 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 dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych dwa złote.
Dziękuję. Wery, dziękuję. Mako kochaną, dziękuję.
M L Y osiemdziesiąt dziewięć Dlaczego Hitler popełnił samobójstwo? Bo dostał rachunek za gaz dwa złote.
Tak, znam tego żarta, znam, no.
Jajca jestem lepszy lol dwa złote. zero dwa jeden koń mechaniczny, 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 jeden koń mechaniczny to jak? Wróci seria z Lu ostatni donate dwadzieścia złotych.
Ale- Mówię, to może coś tam wróci, nie obiecuję.
Jeden koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery konie mechaniczne, pięć koni mechanicznych, sześć koni mechanicznych, siedem koni mechanicznych, osiem koni mechanicznych, dziewięć koni mechanicznych, jeden koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery konie mechaniczne,
Dzięki za donate, rzeczywiście dla ciebie.
Moja głowa.
pięć koni mechanicznych, sześć koni mechanicznych, siedem koni mechanicznych.
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Najśmieszniejsze jest to, że wy sami sobie to robicie. Tu piszecie na czacie wyłącz to, a tak naprawdę sami wysyłacie donaty, żeby tylko kuźwa właśnie, nie wiem, z- czy
Sami to piszecie.
T I J S I S D H Q D I D F O A O Q osiem W osiem W H W K K. A W K tysiąc dwieście pięć U K zero trzynaście dziewięćdziesiąt trzy E jeden J D dziewięćdziesiąt dwanaście E jedenaście W dziewięć K W G V H C C trzy Q siedemdziesiąt osiem C dwa C N X zero Q X C Y trzydzieści cztery siedemdziesiąt osiem K Blade dwa złote.
Ko- po prostu kocham, nie?
Polski Koksu P L jaj daj mi moda na czcie plis pięć złotych.
Dzięki za donate. Nie da.
Przychodzi dziewczyna i mówi zostałam zgwałcona.
Mhm.
Grozi pani od sześciu do dziesięciu lat więzienia, za co? Za współudział, ha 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 dwa złote.
No, no za współudział masz.
Part trzeci rok L J A Y zrób daba P L S S A sorry za to osiem kilometrów na godzinę, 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 dwa złote.
No chcieli daba, no. Wszystko, żeby przedłużyć live'a.
M L C Z dwanaście, jeden koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, trzy konie mechaniczne, cztery konie
Słuchajcie, sto pięćdziesiąt subów i będzie przedłużony live.
Nie.
mechaniczne, pięć koni mechanicznych, sześć koni mechanicznych, pierdziele
Poważnie.
Nie, tylko nie konie mechaniczne.
nie czytam, dwa złote. Koni mechanicznych, dwa złote.
No troszeczkę tak.
Beton nie ma pracy, bo go wylali, dwa złote. Ola Lewandowska, jak wszyscy to ja też, otwierający nawias klamrowy, zamykający nawias klamrowy.
Nie.
Otwierający nawias klamrowy, zamykający nawias klamrowy, T T ciuch ciuch T T pozdrawiam, dwa złote.
Ona mnie goni! Ona mnie...
Minecraft K A Z D Y ma darmowa range admin I P A D M I N.
Pałem.
<laughs> Domyślam się.
Part trzeci rok dobrze zrobił z daba ośmioma kilometrami, ośmioma kilometrami, ośmiu
Chociaż na tarach się fajnie kopie.
Ośmioma kilometrów, ośmiu kilometrów, ośmiu kilometrów, ośmioma kilometrami.
kilometrach, ośmiu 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 kilometrach,
Tylko bosko.
Iwona nie może się zdecydować.
ośmiu kilometrach, ośmiu kilometrach, ośmiu kilometrach, ośmiu kilometrach, ośmiu kilometrach, ośmiu kilometrach, osiem kilometrów. Ośmioma kilometrami, ośmioma kilometrami, ośmiu kilometrach, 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 dwa złote.
Co nie dobije, ludzie, brakuje stu dwudziestu subów. To jest nic dla was. A macie jeszcze pół godziny. Udostępnijcie znajomym, wszędzie, na Facebooku, wszędzie, gdzie tylko się da i będzie te sto dwadzieścia subów. To jest nic dla was. Dzięki za donata, pozdrawiam.
Polski Koksu kropka P L to proszę jeden koń mechaniczny, jeden koń mechaniczny, jeden koń mechaniczny, jeden koń mechaniczny, cztery konie mechaniczne, dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych, pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, dwadzieścia dwa G P, pięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, trzydzieści jeden koni mechanicznych, cztery koń mechaniczny, dwa konie mechaniczne, X D L, L, jaj pozdro i pamiętasz mnie, dwa złote.
Ja chcę suchary, a nie.